Aniołowie stróże nie są symbolami ani metaforami, lecz realnymi obecnościami, istotami duchowymi, które na rozkaz Boga towarzyszą nam od narodzin aż do ostatniej chwili naszego ziemskiego życia. Nie stoją oni na uboczu naszej drogi, lecz są w jej sercu. Uważnie obserwując nasze kroki i wstawiając się za nami, chroniąc nas przed niewidzialnymi niebezpieczeństwami, których często nie dostrzegamy. Dziś, obchodząc święto świętych aniołów stróżów, zapraszam Cię do wykonania prostego, ale pełnego wiary i duchowej mocy gestu. Skomentuj poniżej słowa: niech święci aniołowie strzegą mojego domu. Pisząc to, nie tylko powtarzasz zdanie, ale ogłaszasz niewidzialną prawdę, która staje się żywa w Twoim życiu. Akt komentowania jest konkretnym sposobem wyrażenia zaufania w niebiańską ochronę. To jak wyrycie w sercu i świecie duchowym prośby, która rozbrzmiewa przed Bogiem. Wielu nie rozumie siły małego gestu, ale przed niebem to, co się mówi i pisze z wiarą, przemienia się w modlitwę, błaganie i tarczę. Dlatego oprócz komentowania zapisz się na ten kanał jako akt umocnienia wiary, ponieważ w ten sposób łączysz się z nurtem pobożności, który nigdy nie gaśnie. I podziel się tym filmem z kimś, kto dziś musi usłyszeć o obecności aniołów, bo być może życie tej osoby czeka właśnie na słowo, które obudzi ją na Bożą opiekę. W trakcie tego filmu zobaczycie praktyki, aby otworzyć bramy nieba i otrzymać błogosławieństwa od waszego anioła stróża, a na końcu modlitwę, aby chronić wasz dom i rodzinę. Ojciec Pio z jasnością swojego doświadczenia mistycznego zawsze mówił o wadze aniołów i zalecał, aby każdy wierny uciekał się do swojego anioła stróża nie tylko jako do obrońcy, ale jako do przyjaciela, stałego towarzysza duszy. Sam świadczył, że jego anioł pomagał mu w zadaniach duchowych, przenosząc jego przesłania, pocieszając go w nocach bólu, prowadząc go w modlitwie. Żyjemy w świecie, w którym wielu zapomina o wymiarze duchowym, gdzie pośpiech i troski codzienne zagłuszają pamięć o tym, że nie jesteśmy sami. Ale Kościół przypomina nam w tym dniu, że każdy człowiek został powierzony opiece anioła, co oznacza, że nasze życie jest zbyt cenne, aby Bóg pozostawił je przypadkowi. Aniołowie stróże są znakiem Bożej czulości, ponieważ pokazują, że nawet w tak ogromnym wszechświecie każda osoba ma znaczenie. Oni nie tylko obserwują, ale działają, a ich często cicha akcja chroni nas przed upadkami, o jakich nigdy byśmy nie pomyśleli. Ile razy uniknęliśmy wypadków, złych decyzji, duchowych pułapek, nie zdając sobie sprawy, że niewidzialna ręka nas prowadziła. Rozważając to, rozumiemy, że dzisiejsze wezwanie jest podwójne. Uznać realną obecność aniołów stróżów i odpowiedzieć na tę obecność zaufaniem. Nie wystarczy wiedzieć, że istnieją. Trzeba się do nich uciekać, z nimi rozmawiać, powierzać im nasze troski, nasze rodziny, naszą pracę, nasze noce odpoczynku. Ojciec Pio mówił, że anioł jest posłańcem nieba u naszego boku, dlatego powinniśmy pielęgnować z nim żywą relację.
Kiedy się modlimy, nie rozmawiamy sami, ponieważ nasz anioł zbiera te słowa i przedstawia je przed tronem Boga, oczyszczone swoją czystością i wiernością. W ten sposób, w pierwszym kroku naszej refleksji, pozwólmy, aby serce obudziło się na tę zapomnianą prawdę. Nie jesteśmy porzuceni, nie idziemy sami. Jest ktoś, niewidzialny, ale realny, kto idzie u naszego boku, strzegąc nas, chroniąc nas i wspierając nas. Dziś jest dzień, aby uznać tę obecność, podziękować Bogu za nią i odnowić nasze zaufanie. Niech pisząc i ogłaszając, niech święci aniołowie strzegą mojego domu, otworzymy drzwi naszego serca i naszej rodziny, aby to niewidzialne, ale potężne światło nas otoczyło i broniło we wszystkich sytuacjach. Kiedy patrzymy na rzeczywistość aniołów stróżów, jesteśmy wezwani, aby zrozumieć, że ich misja nie polega jedynie na oddalaniu zewnętrznych niebezpieczeństw, ale także na prowadzeniu duszy na drodze świętości. Ludzkie życie jest niewidzialną bitwą, w której siły dobra i zła walczą o serce. Anioł jest cichym i wiernym sojusznikiem, który zawsze pozostaje u boku człowieka, nawet jeśli ten o nim zapomina. Wielką tragedią wielu jest życie, jakby byli sami, zapominając, że w każdej chwili istnieje duchowa obecność, która pragnie prowadzić, kierować, inspirować i delikatnie korygować, gdy dusza zbacza z drogi. Święci zawsze mówili o tej bliskości, a ojciec Pio w szczególności miał żywą świadomość działania aniołów. Mówił, że jego anioł stróż był dla niego tak realny jak ludzie, którzy szli obok niego i że każdy wierny powinien nauczyć się rozmawiać ze swoim aniołem, powierzać mu troski i słuchać dyskretnych inspiracji, które oferuje. Aniołowie stróże nie narzucają swojej woli, ponieważ szanują wolność, którą Bóg dał każdej osobie. Są jak cichy głos, który wskazuje drogę, ale nigdy nie zmusza do wyboru. To ludzkie serce musi otworzyć się na tę duchową przyjaźń. I właśnie tutaj objawia się wielkość wiary. Wierzyć w coś, czego oczy nie widzą, ale co staje się odczuwalne w doświadczeniu tych, którzy ufają. Wielu uważa, że wiara to tylko idea lub uczucie, ale w rzeczywistości jest to sposób postrzegania obecności, która przekracza zmysły. Kiedy uznajemy, że mamy anioła u naszego boku, życie zyskuje nowy wymiar. Trudności nie znikają, ale przestają być nie do zniesienia, ponieważ wiemy, że istnieje strażnik, który czuwa nad nami i prowadzi nas przed Boga. Ojciec Pio zalecał, aby wierni wysyłali swoich aniołów stróżów jako duchowych posłańców, prosząc ich, aby zanosili intencje modlitwy w inne miejsca lub pomagali osobom daleko. Sam świadczył, że otrzymywał duchowe przesłania w ten sposób, jakby niewidzialny świat był siecią komunii, która łączy żyjących w wierze. To wizja nie jest fantazją, ale wyrazem głębokiej rzeczywistości.
Aniołowie uczestniczą w misji Chrystusa i służą tajemnicy zbawienia. Kiedy prosisz swojego anioła, aby prowadził członka rodziny, chronił twój dom, oświecał trudną decyzję, nie mówisz w próżnię, ale nawiązujesz dialog z tym, komu Bóg powierzył twoje życie. Trzeba pamiętać, że działanie aniołów jest także wezwaniem do odpowiedzialności. Jeśli mamy strażnika, który wstawia się za nami, to powinniśmy odpowiadać na tę łaskę, żyjąc w godny sposób, unikając tego, co obraża Boga. Aniołowie cieszą się, gdy wybieramy dobro, ale cierpią, gdy oddalamy się od drogi światła. Nie dlatego, że mogą być pokonani, ale dlatego, że widzą duszę, która im została powierzona, wybierającą drogę, która ją rani. Uznawanie obecności anioła to także zaproszenie do oczyszczania wyborów, podnoszenia wzroku, szukania tego, co wieczne, a nie tego, co przemijające. W tym drugim kroku naszej refleksji otwórzmy serce na tę dyskretną i stałą przyjaźń. Anioł nie pojawia się, aby być adorowany, ale aby prowadzić nas do prawdziwego kultu, który jest ofiarowany tylko Bogu. Jest jak strzała wskazująca w górę, jak odbicie Bożego światła, które dotyka naszego codziennego życia. Obecność anioła przy każdym człowieku jest dowodem na to, jak cenne jest życie w oczach Boga. Nie jesteśmy pozostawieni przypadkowi, nie jesteśmy porzuceni w próżni, ale wspierani przez rękę, która nie zawodzi, przez wierność, która się nie męczy. Ta prawda przyjęta z wiarą przekształca nie tylko naszą modlitwę, ale także nasz sposób życia, ponieważ sprawia, że zdajemy sobie sprawę, że każda chwila jest towarzyszona przez wieczność. Dzień Świętych Aniołów Stróżów nie jest tylko liturgicznym wspomnieniem, ale konkretną okazją, aby otworzyć serce na ochronę, którą Bóg nam oferuje przez te niebiańskie stworzenia. Często myślimy o wierze jako o czymś odległym, ale Kościół uczy nas, że łaska objawia się w prostych gestach, gdy są połączone z szczerą ufnością. Dlatego dziś nie jesteś wezwany tylko do słuchania, ale do wykonania aktu wiary, który stanie się widoczny w świecie duchowym. Jeśli pragniesz realnie doświadczyć ochrony swojego anioła stróża, nad swoim domem i rodziną musisz wykonać krok zaufania, który przekłada się na modlitwę i gest. Ojciec Pio mówił, że anioł stróż jest niewidzialnym przyjacielem, który nigdy cię nie opuszcza i że każdy wierny powinien nauczyć się z nim rozmawiać. Nie chodzi o wymysł, ale o coś głęboko zakorzenionego w katolickiej duchowości. Anioł jest posłańcem, strażnikiem i towarzyszem, a kiedy z nim rozmawiasz, nie mówisz w próżnię, ale nawiązujesz dialog z tym, komu Bóg powierzył twoje życie. W tym dniu wykonaj prostą, ale pełną duchowej mocy praktykę. Wejdź do swojego domu i wybierz centralne pomieszczenie. Może to być salon, może to być pokój, w którym zbiera się rodzina. Stojąc, uczyń znak krzyża z uwagą, A następnie zawołaj głośno: Święci aniołowie stróże, strzeżcie tego domu. Chrońcie każdą osobę, która wchodzi i wychodzi przez te drzwi, oddalajcie wszelkie zło widzialne i niewidzialne i prowadźcie nas zawsze do serca Jezusa. Wypowiadając te słowa, wyobraź sobie, że każdy kąt Twojego domu jest otoczony światłem, które nie gaśnie. Wiara nie jest pustą wyobraźnią, ale pewnością, że świat duchowy odpowiada, gdy serce otwiera się z ufnością. Anioł stróż nie działa sam, działa w imię Boga, dlatego modląc się, pozwalasz, aby moc nieba otoczyła miejsce, w którym mieszkasz. Ale nie wystarczy modlić się tylko za siebie. Wielkość tej praktyki polega także na rozciągnięciu ochrony na tych, których kochasz. Postaw przed swoim aniołem imiona członków swojej rodziny, nawet tych, którzy nie mieszkają z tobą. Wymień ich imiona i powiedz: Aniele stróżu, chrońcie tych, których kocham, oddalajcie pułapki wroga i prowadźcie ich na drogę światła. Ta modlitwa wypowiedziana głośno lub w ciszy ma głęboki efekt, ponieważ jest przedstawiana przed Bogiem przez czyste ręce tego, który nigdy nie opuszcza swojej misji. To modlitwa zaufania, nie magia. To pokorna prośba, która wypływa z pewności, że Bóg działa przez swoich posłańców. Dokonując tego gestu dzisiaj, nie tylko przypominasz sobie o istnieniu aniołów stróżów, ale otwierasz realną przestrzeń dla ich działania. Często narzekamy, że nie czujemy obecności Boga, ale zapominamy o małych aktach, które czynią tę obecność żywą. Praktyka duchowa nie musi być skomplikowana, musi być szczera. Kiedy poświęcasz swój dom ochronie aniołów stróżów, mówisz Bogu, że uznajesz swoją zależność, że rozumiesz, iż sam nie możesz wygrać niewidzialnej bitwy. Wróg duchowy pragnie podzielonych domów, zranionych rodzin, zdesperowanych serc. Anioł stróż pragnie dokładnie odwrotnie. Pragnie przynieść pokój, jedność, nadzieję. I kiedy go wzywasz, ta łaska zaczyna się wylewać. Dziś więc wykonaj to ćwiczenie. Nie odkładaj, nie czekaj. Zarezerwuj kilka minut, bądź w ciszy. Wzywaj obecności aniołów stróżów nad swoim domem, nad tymi, których kochasz, nad swoją pracą i swoimi decyzjami. Świat nie musi widzieć, nikt nie musi wiedzieć, ale w ciszy twojej modlitwy wygrywana jest bitwa duchowa, a zwycięstwo objawia się w pokoju, spokoju, wewnętrznej sile. To jest moc wiary, która działa. To jest dar, który otrzymujesz, otwierając serce na ochronę aniołów stróżów. Relacja z aniołem stróżem nie powinna ograniczać się do momentów udręki, kiedy pamiętamy o prośbie o pomoc tylko w chwilach niebezpieczeństwa. Jest on przede wszystkim stałym towarzyszem duszy, cichym przyjacielem, którego Bóg postawił u naszego boku. Nie tylko po to, aby nas bronić, ale także po to, aby nas prowadzić. Ojciec Pio często mówił, że każdy wierny powinien nauczyć się rozmawiać ze swoim aniołem, jakby rozmawiał z bratem lub bliskim przyjacielem, ponieważ jego misja nie polega tylko na strzeżeniu, ale także na inspirowaniu, pocieszaniu i przekazywaniu woli Boga w dyskretny sposób. Duchowość chrześcijańska uczy nas, że życie nie składa się tylko z wielkich cudów, ale także z małych znaków, a aniołowie często objawiają się przez dobre myśli, które pojawiają się w sercu, przez intuicję, która powstrzymuje nas przed złym wyborem, przez nieoczekiwany impuls do modlitwy lub pomocy komuś. To w tych delikatnościach rozpoznajemy ich stałe działanie. Nauka dialogu z aniołem stróżem to ćwiczenie wiary i prostoty. Nie chodzi o długie formuły, ale o postawę otwartości. Po przebudzeniu wystarczy powiedzieć: Aniele stróżu, towarzysz mi w tym dniu, prowadź moje kroki, uchron mnie przed pułapkami wroga i przedstaw Bogu moje intencje. Podczas pracy, gdy pojawi się pokusa zniechęcenia lub niecierpliwości, wystarczy szepnąć w ciszy: mój aniele, pomóż mi teraz. Wieczorem, przed snem, można powierzyć mu swoje brzemiona i powiedzieć: zostań ze mną tej nocy, strzeż mojego odpoczynku, chron tych, których kocham. Te słowa, nawet proste, są jak nasiona, które rzucone z wiarą przynoszą owoce pokoju i ochrony. Nie ma znaczenia, czy nie słyszysz słyszalnej odpowiedzi. Dialog z aniołem jest cichy, ale realny, a jego skuteczność objawia się w spokojniejszym sercu, jaśniejszym umyśle, nieoczekiwanej sile, która pojawia się w trudnościach. Ojciec Pio miał takie zaufanie do swojego anioła stróża, że nie wahał się prosić go o konkretne zadania, takie jak przenoszenie duchowych przesłań do odległych osób. Wiedział, że aniołowie nie są ograniczeni ludzkimi ograniczeniami czasu i przestrzeni, a ich misją jest współpracowanie w Bożym planie zbawienia. To doświadczenie pokazuje, że nasz anioł nie jest tylko bierną obecnością, ale aktywnym współpracownikiem na drodze do świętości. Jeśli powierzymy mu intencje, poprosimy za kogoś, kogo kochamy, poprosimy o światło w trudnej decyzji, otwieramy się na działanie Boga przez to wierne stworzenie. I jeśli wielu nie dostrzega tej rzeczywistości, to dlatego, że rzadko pamięta, aby się do niej uciekać. Podobnie jak pielęgnujemy przyjaźń z ludźmi przez wspólne życie i zaufanie. Tak samo dzieje się z aniołem stróżem. Im częściej go wzywamy, tym bardziej stajemy się wrażliwi na jego działanie. Im bardziej się otwieramy, tym bardziej jego obecność staje się jasna w naszym życiu. I właśnie to musimy na nowo odkryć, że nie jesteśmy sami w naszej duchowej drodze, że u naszego boku jest ktoś, kto zna nasze słabości, a mimo to pozostaje wierny, nie opuszczając nas. Anioł stróż jest żywym wyrazem Bożej wierności, która nigdy nie pozostawia duszy na łasce przypadku. W dniu im poświęconym. Zaproszenie nie dotyczy tylko uznania ich istnienia, ale pielęgnowania tego codziennego dialogu. Nie trzeba wielkich znaków, nie trzeba czekać na nadzwyczajne doświadczenia. Wystarczy otworzyć serce, mówić z prostotą, żyć z ufnością.
Bo kiedy dusza uczy się chodzić ramię w ramię ze swoim aniołem stróżem, odkrywa, że każda chwila, nawet najbardziej zwyczajna, może być oświetlona obecnością nieba. Życie duchowe jest naznaczone walką, której nie widać oczami, ale którą czuje się w sercu i która odzwierciedla się w naszych wyborach. Od pierwszych wieków Kościół uczy, że istnieje stała walka między siłami światła a siłami ciemności. Ta walka nie toczy się na odległym polu, ale we wnętrzu naszego własnego życia, w decyzjach, które podejmujemy, w myślach, które przyjmujemy, w pragnieniach, które żywimy. Na tym polu anioł stróż działa jako obrońca, przewodnik i sojusznik. Nie zastępuje naszej wolności, ale walczy u naszego boku, aby dusza nie została porwana przez pokusy, które oddalają od Boga. Ojciec Pio jasno mówił o tej niewidzialnej walce. Mówił, że diabeł nie odpoczywa i kusi duszę w subtelny sposób. Czasem przez pychę, czasem przez rozpacz, czasem przez duchowe zmęczenie. Ale zawsze przypominał także, że żaden wierny nie jest bezbronny, ponieważ Bóg w swojej opatrzności dał każdemu z nas anioła stróża, który nigdy nas nie opuszcza, nawet w najciemniejszych chwilach. Ta duchowa walka objawia się na wiele sposobów. Są pokusy, które wydają się małe, jak słowo wypowiedziane z niecierpliwością, roztargnienie w modlitwie, myśl o obojętności. Czasami walka staje się bardziej intensywna. Gdy dusza staje przed głębokimi wątpliwościami, zniechęceniem w wierze, próbami, które wydają się nie do zniesienia. We wszystkich tych sytuacjach anioł stróż jest obecny, wspierając, inspirując i broniąc. Nie działa w spektakularny sposób, ale dyskretnie, jak cichy głos, który przypomina nam o dobru, który inspiruje nas do oporu, który podnosi nas, gdy wszystko wydaje się stracone. Jego misją jest powstrzymanie zła przed zniszczeniem tego, co Bóg pragnie w nas urzeczywistnić. Jednak ta ochrona nie zwalnia nas z osobistej odpowiedzialności. Walka duchowa wymaga współpracy wiernego. Kiedy zamykamy serce na łaskę, kiedy wolimy wygodę grzechu, utrudniamy pracę anioła. On nie zmusza nas do wyboru dobra, tylko wskazuje drogę. Dlatego modlitwa i czujność są niezbędne. Jezus powiedział: czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Anioł stróż jest tym, który pomaga nam czuwać, ale to od nas zależy, czy zdecydujemy się pozostać czujni, jeśli pokusa nas dotknie. Możemy wezwać pomoc naszego anioła prostymi słowami. Mój aniele stróżu, uchron mnie od tej pokusy, chron mnie teraz, umocnij moje serce. Ta szczera prośba nie pozostaje bez odpowiedzi, ponieważ anioł działa natychmiast, prowadząc duszę z powrotem do światła. Ojciec Pio dobrze znał furię wroga duchowego. Często był atakowany fizycznie i duchowo przez siły ciemności.
Ale nigdy nie tracił nadziei, ponieważ całkowicie ufał pomocy nieba. Uczył, że wierni nie powinni bać się diabła, ale bardziej ufać łasce Boga i pomocy swoich aniołów. To zaufanie wyzwala od lęku i daje odwagę w próbach. Za każdym razem, gdy czujesz się przytłoczony myślami rozpaczy, wątpliwościami, które cię paraliżują, pokusami, które wydają się większe niż twoja siła, pamiętaj, że nie jesteś sam. Jest ktoś u twojego boku, niewidzialny, ale realny, gotowy wstawiać się, gotowy chronić. Walka duchowa jest rzeczywistością, której nie można negować, ale nie powinna też być powodem terroru. Jest wręcz przeciwnie, znakiem, że dusza jest w drodze, że nie jest obojętna. Anioł stróż jest wiernym sojusznikiem w tej walce, a jego obecność zapewnia nas, że nigdy nie będziemy porzuceni na pastwę ciemności. Jeśli zaufamy Jego pomocy, jeśli wezwiemy Jego ochrony, jeśli otworzymy serce na Jego inspirację, znajdziemy siłę, aby oprzeć się i wytrwać. A na końcu tej walki nagrodą nie jest tylko zwycięstwo nad przemijającymi pokusami, ale osiągnięcie wiecznego zwycięstwa w sercu Boga. Dom, o którego ochronę prosimy aniołów stróżów, nie składa się tylko z cegieł, ścian czy dachu. Prawdziwym domem, który strzegą niebiosa, jest rodzina, która w nim mieszka. Dom nie jest tylko fizycznym adresem, ale duchowym schronieniem, sanktuarium wiary, gdzie życie kwitnie, a łaski Boże wylewają się z pokolenia na pokolenie. Aniołowie stróże mają cichą, ale głęboko skuteczną misję: chronić tych, których kochamy, prowadzić kroki naszych dzieci, oświecać serca męża, żony, rodziców i rodzeństwa. Ojciec Pio przypominał nam, że modlitwa rodziny była kluczem, który trzymał diabła z dala, ponieważ wiedział, że rodzina zjednoczona w modlitwie staje się duchowym murem, którego żadne zło nie może przekroczyć. W dniu poświęconym świętym aniołom stróżom rozumiemy, że wiara żywa w naszych domach jest najpewniejszym fundamentem przeciwko burzom życia. Nie wystarczy prosić tylko o indywidualną ochronę, ale także wstawiać się za rodzinę, ponieważ tam, gdzie jest prawdziwa miłość i modlitwa, wróg nie znajduje miejsca do działania. Każdy posiłek spożywany z wdzięcznością, każdy gest przebaczenia w domu, każda modlitwa przed snem są nasionami światła, które aniołowie w ciszy pielęgnują. A gdy pojawiają się trudności, choroby, konflikty lub próby finansowe, to niewidzialna ręka anioła nas podtrzymuje, nie dopuszczając, aby rozpacz zgasiła naszą wiarę. Dochodzimy więc do wniosku tej refleksji. Uznanie obecności aniołów stróżów w naszym życiu nie jest tylko aktem pobożności, ale wyborem radykalnego zaufania Bogu. Nie możemy widzieć oczami, ale możemy czuć duszą, ponieważ ich działanie jest dyskretne i stałe. Chronią nas nie tylko przed wypadkami i niebezpieczeństwami, ale przede wszystkim przed upadkami duchowymi, przed grzechem, który pragnie ukraść nasz pokój i zniszczyć naszą łączność z Panem.
Naszą odpowiedzią powinna być wdzięczność, oddanie i modlitwa. Dziś jest dzień, aby otworzyć drzwi serca, rozciągnąć prośbę o ochronę nie tylko na siebie, ale także na wszystkich, których kochamy. A teraz wspólnie odmówmy modlitwę, którą można powtarzać na głos jako pieczęć wiary nad Twoim domem i Twoją rodziną. O święci aniołowie stróże, posłani przez Boga, aby prowadzić nasze kroki, bronić naszego życia i oświecać nasze drogi, dziś poświęcamy Wam nasz dom i naszą rodzinę. Oddalajcie od nas każdego ducha podziału, każde spojrzenie zazdrości i każde dzieło ciemności, które chciałoby przeniknąć do tego domu. Chrońcie nasze dzieci, umacniajcie więzy miłości między mężem a żoną, strzeżcie starszych, chorych i każdego serca, które tu mieszka. Jak czuwacie nad nami przed tronem Najwyższego, czuwajcie także nad naszymi nocami, naszym odpoczynkiem, naszymi snami i naszą przyszłością. Niech nigdy nie zabraknie wiary, niech nigdy nie zabraknie nadziei, niech nigdy nie zabraknie żywej obecności Boga w każdym pokoju tego domu. Aniołowie Boży, wierni strażnicy, otoczcie nas swoimi mieczami światła, błogosławcie nasze drzwi i okna, aby tylko dobro wchodziło, a wszelkie zło było oddalone na zawsze. Amen. I niech ta modlitwa nie będzie tylko słowami, ale aktem głębokiego zaufania. Czyniąc z niej nawyk, będziesz otaczał swoją rodzinę duchową tarczą, umacniał wiarę i codziennie zapraszał obecność nieba, aby zamieszkała w Twoim domu. Zapisz się na kanał, a ja zobaczę się z Tobą w następnym filmie.